Dobry wieczór. Zapraszam do wysłuchania bajki Marii Konopnickiej pod tytułem Zosia i jej mopsy. Nie wiem, z jakiego przypadku wzięła Zosia mopsy w spadku. Odtąd niema nic dla Zosi, tylko mopsy. To je nosi, to je goni, to zabawia, to je na dwóch łapkach stawia, to przystroi oba pieski w fontaź suty i niebieski. To im niesie przysmak świeży, a książeczka w kącie leży. Mama prosi, mama łaje. Zosia nic, jak tylko wstaje, zaraz w domu pełno pisku. Mops umaczał nos w półmisku. Mops Julkowi porwał grzankę. Mops stukł nową filiżankę. Mops na łóżko skoczył taty. Mops zjadł szynkę do herbaty. Aż też mama rzekła: basta! I wysłała mopsy z miasta w dużym koszu pełnym sieczki, a ty, Zosiu, do książeczki. Dziękuję, że zostaliście do końca. Kolorowych snów.